Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. Nowy rok 2021 zaczynamy z dużym przytupem. Dlatego ja dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam zestaw 60285. Zestaw zawiera tylko 89 elementów. Wchodzi w ten skład oczywiście części do zbudowania, bodaj 4 części do zbudowania jednej figurki, która zasiada w tym niebieskim aucie, a jego cena katalogowa to 42 zł i 99 groszy. Zapraszam Was na tą recenzję. Cieszę się, że mogę tak fajnie zacząć ten rok takim fajnym zestawikiem, moim ulubionym z całego, jednym z ulubionych z całego roku 2021, jakie wyszły. Mały, skromny, ale bardzo fajny zestawik. O, proszę, dwa woreczki. Nie sądziłem, że tak będzie, że do takiego zestawu będą dwa woreczki. Tutaj jeszcze do zbudowania auta. I jest też jedna małoformatowa instrukcja, zobaczmy sobie krótko w niej. Zaczął się nowy rok, też możemy wprowadzić właśnie takie zmiany, że będziemy jakoś z grubsza przeglądać instrukcje w każdym filmie. Co nam prezentują z tyłu? A, wiadomo, że nowe zestawy tutaj właśnie. Tutaj zawsze były takie jakieś fajne mapki tematyczne jakiejś serii, ale tutaj akurat nie ma takiej w tym katalogu, oprócz policji i straży, nie ma takiej jednej konkretnej serii, więc... A, jeszcze jest miasto, to też jest taka tutaj seria w tym katalogu. Dobra. Widzimy się, gdy ja sobie ten mały samochód ułożę. Ułożony zestawik prezentuje się tak. Oczywiście chciałbym jak najszybciej przejść do jego omawiania, bo on ma naprawdę bardzo dużo plusów, które tutaj ten zestaw udoskonalają. Zacznijmy może od fajnego wykonania boków, które właśnie dały nam taki efekt, że nie widać prawie tych klocków. Może tutaj tylko w przypadku boków, ale mimo wszystko bardzo ładnie to wygląda. Fajnie jest też zrobiony tył, podoba mi się tutaj zastosowanie tych płaskich klocków, nie wiem jak to nazwać ten element, ale wiem, że jest to rzadkość. Zderzak też niczego sobie mi się, przepraszam, tył niczego sobie mi się bardzo podoba, ale jak już wspomniałem o zderzaku, przejdźmy do niego. Bardzo mi się też podoba zderzak, mimo że jest on taki już bardziej zwykły, tutaj nie ma nic takiego nadzwyczajnego, to akurat zderzaka nie da się jakoś bardzo udoskonalić. Samo auto ma fajny taki opływowy kształt, zobaczcie na przykład z tej perspektywy, co teraz Wam pokazuję, jakie to jest fajne auto. Widać, że takie bardzo nowoczesne, sportowe auto.
Zajrzyjmy sobie, tak nietypowo, tym razem zajrzyjmy sobie właśnie do kabiny. W sensie do środka i do kabiny. Jest tutaj skromnie kierownica, białe boki, czyli tutaj nie ma nic specjalnego. Figurkę zaraz Wam pokażę. Jeszcze przejdźmy sobie na tył. Mamy tutaj spoiler w kolorze niebieskim. Nic chyba dziwnego, że kolor niebieski w całe auto jest niebieskie. Brakuje mi właśnie tutaj trochę takiego podkreślenia jeszcze kolorystyki białej, żeby to było niebiesko-białe auto, może fajnie w środku wygląda to biało. Mam wrażenie, że właśnie też z przodu, nie na zderzaku, tylko tutaj właśnie czegoś mi brakuje. Może tutaj jeszcze by płaskie taile tutaj by to auto urozmaiciły, więc nie wiem, czemu tutaj nie zostały użyte. W każdym bądź razie mało jest naprawdę minusów w tym pojaździe. Przejdźmy jeszcze do minifigurki. Minifig 1, więc omówmy sobie go szybko. Ma on zwykłe białe spodnie, niczym się nie wyróżniające, a szkoda, uważam, że właśnie ten zestawik mógłby dostać taki smaczek w postaci lepiej wykonanego minifiga. Niestety tors też jakoś bardzo nie jest jakiś kreatywny, mimo że rzadki dość. Jak dla mnie rzadki, fajna tutaj bluza, pod bluzą jakaś koszulka, też jest tutaj kawałek szyi, ciała nachodzi właśnie na tors. Tył też lekko zadrukowany. Tył akurat nie musi być jakoś bardzo zadrukowany, bo tył to raczej właśnie jakieś zagniecenia. To akurat nie są zagniecenia, tylko jakieś tutaj szwy. Z przodu zagniecenia są akurat to spore, fajnie to wygląda tak dość naturalnie. Buzia to uśmiech, a także włosy trochę dłuższe, alternatywnej buzi brak. To już koniec dzisiejszej recenzji. Jeszcze może wystawię ocenę, bo przy tych nowych wszystkich wystawiałem ocenę. Była to, raz była ocena 9 na 10, raz 8,5 na 10. Natomiast ten zestawik spokojnie 9,5 na 10 będzie tutaj idealna ocena, ponieważ zaskoczył mnie on bardzo pozytywnie. Znaczy nie zaskoczył, to nie było żadnego zaskoczenia, od początku wiedziałem, że jest fajny. Nawet trochę bym powiedział, że na pudełku wyglądał trochę lepiej, a to wiadomo, jak ta grafika jest zrobiona, że bardziej przyciąga ten zestaw. Ja oczywiście kupnę i żałuję, każdemu polecam. Super zestaw. Pa!